Ci prawdziwi rybacy to są tacy właśnie jak my tutaj na przystaniach. Te duże jednostki, no nie mówię, że polskie, ale na przykład duńskie, szwedzkie czy holenderskie, które skupują po prostu te jednostki z innych państw. To są duże korporacje i dla nich liczy się tylko kasa, nic więcej. Wyłapią rybę tutaj, popłyną w inne rejony i będą łapać tam. I jego nie obchodzi, że tam w danym państwie ten mały rybaczek nie będzie miał co łapać.
Ponad połowa polskiej floty rybackiej to jednostki mniejsze niż 12 metrów. Większość łowi ryby w sieci stawne. To jedna z mniej destrukcyjnych metod połowu. Niestety, przybrzeżni rybacy nie wytrzymują konkurencji z jednostkami łowiącymi na skalę przemysłową. Teoretycznie 90 największych europejskich kutrów jest w stanie złowić tyle ryb, co 51 tysięcy pozostałych małych jednostek. Według danych Komisji Europejskiej około 60% stad ryb w Europie jest przełowione, co znaczy, że z danego stada wyłowiono już tyle ryb, że jego szanse na odbudowę, a nawet przetrwanie są zagrożone. W Bałtyku dotyczy to 5 z 7 stad takich gatunków jak szprot, śledź czy dorsz. Jeśli udałoby się je odbudować, to można by poławiać znacznie więcej ryb niż obecnie i to bez szkodliwego wpływu na ich populację. Tymczasem floty krajów Unii Europejskiej są w stanie wyłowić 2 do 3 razy więcej ryb, niż morza są w stanie dostarczyć.
Zagrożeniem właśnie są takie te połowy paszowe. Jeżeli tam puszcza ten trawl o jakiejś tam wysokości 50 metrów na przykład, no to przeorze Bałtyk w jedną, w drugą stronę i może dojść do tego, że tej ryby po prostu nie będzie, że nie będziemy mieli co łowić.
Rybołówstwo w Europie reguluje wspólna polityka rybołówstwa. Złe przepisy doprowadziły do przetrzebienia stad ryb i nadmiernego rozbudowania flot rybackich. Blisko 2/3 ryb i owoców morza konsumowanych w Europie pochodzi z importu. Obecnie trwa reforma wspólnej polityki rybołówstwa. Nowe przepisy powinny zapewnić odbudowę stad i wesprzeć rybołówstwo przybrzeżne, które jest bardziej zrównoważone i daje więcej miejsc pracy.